A dzień dobry, dzień dobry, witamy w czwartek u Grubego w Międzyzdrojach. Przyszły nam na próbę takie wynalazki nowe, piękne tuńczyki, świeże. Spróbujemy zaraz machnąć z nich jakiś filecik. Powiem ci, że to nie łosoś.
Mhm.
Uwaga. Ale ma twarde tutaj. Zobaczcie, jakie piękne mięsko. Będziemy z niego rzeźbić jakąś polędwiczkę. Ale bardzo ma twardą, mega twardą ma. Zobaczcie, jaki piękny nam wyszedł. Będzie wędzone, będzie jedzone. O. Piękny. Prawie jak z maszyny. <laughs>